Cię serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć kwestię, która jest pomijana przez nas, trenerów, mówców, szkoleniowców, yy, osób, osoby, które występują publicznie. Kwestia ta to, powiedzmy sobie wprost i szczerze, nadwaga. Nadwaga jest bolączką wielu osób. Nadwaga większa bądź mniejsza. Tu taką sytuację, która ostatnio w telewizji mną jakby poruszyła, to była wypowiedź Połomskiego, znanego artysty, śpiewaka, który powiedział do dziennikarki, na jej pytanie, na jej stwierdzenie, że pan dobrze wygląda, jest pan zadbany, on powiedział, że on nie może męczyć swoim widokiem, złym widokiem swoich słuchaczy, dlatego dba o siebie. To jest jego obowiązek. Naszym obowiązkiem trenerów, mówców, szkoleniowców jest też, by dbać o siebie. Znam y, człowieka, który prowadzi y, świetne wystąpienia, powiedzmy, że takie małe show. Y, osoba ta naprawdę wzbudza moją dużą sympatię, jednak widok, kiedy strasznie się poci, ciężko oddycha, wręcz sapie, y, no, odciąga uwagę od samego, samej prezentacji. Gdzieś myślę o tym, że jest mu ciężko, że człowiek się topi sam w sobie. A w związku z tym naszym celem powinno być, by czuć się dobrze, być zdrowym, bo to jest podstawa sukcesu mówcy, trenera, szkoleniowca, by dobrze wyglądać, to znaczy zgodnie ze standardami, jakie są dla zdrowia naszego. Czyli nie można, że tak powiem, ważyć, mieć nadwagi dwadzieścia trzydzieści kilo i udawać, że się nic nie dzieje. Ja oczywiście rozumiem, że są też różnego rodzaju choroby, które powodują, że ktoś ma nadwagę. Pomijając kwestię chorób, pomyślmy o ludziach którzy, statystycznie zdrowych, którzy po prostu dla własnej wygody nie myślą o tym, co jedzą, ile jedzą. I teraz ktoś powie, może ty pomyślałaś, czy pomyślałaś, że no świetnie, łatwo ci jest to powiedzieć, bo, bo dobrze wyglądasz. Powiem wam, że ostatnio to nie jest już moje trzecie, to nie jest moje pierwsze podejście, bo to jest moje trzecie podejście. Kiedyś, jakieś dwadzieścia lat temu, był taki moment, że ważyłem sto kilkanaście kilogramów. W ten czas yy, zobaczyłem swoje zdjęcie yy, z nadmorza, z wakacji, gdzie po prostu byłem taki nalany, taki dużo faceta po prostu było. To mnie przeraziło, yy, widok własnego <laughs> zdjęcia po prostu. No i w ten czas zacząłem biegać. Ograniczyłem obiady, yy, gdzieś yy, smażone rzeczy. Schudłem około dziesięć kilogramów i znowu przez jakieś tam dziesięć lat gdzieś tam ta moja waga była na poziomie przyzwoitym.
Mniej więcej półtora, nie, mniej więcej dwa lata temu, mm, znowu niestety przytyłem, moja waga sięgnęła sto dwanaście kilogramów. Spowodowane było to tym, że jako szkoleniowiec aktywny przy częstych wyjazdach służbowych korzystałem z restauracji, jedliśmy, że tak powiem, obiady. No i w tym momencie tam są twarde tłuszcze, to, to, to nie jest zdrowe jedzenie, biorąc pod uwagę jeszcze ilość tego jedzenia. No i w ten czas zastosowałem sobie taką, powiedzmy, że dietę, sposób, który dał mi prawie na dwa lata spokój z wagą. No niestety ostatnio zobaczyłem na swojej wadze, że ważę sto jeden i pół. No i teraz właśnie po tym wywiadzie z Połomskim stwierdziłem, że no czas to zmienić. No i teraz ważę dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. Schudłem w przeciągu trzech tygodni cztery kilogramy, nie ćwicząc, nie uprawiając żadnego sportu aktywnie, a jedynie stosując pewne normalne ograniczenia i stosując pewne, że tak powiem, yy, substytuty. Tak? Za chwilę do nich wrócę. Moim celem jest dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, czyli jeszcze dwa kilogramy muszę schudnąć yy, i jest to osiągalne. Zastanawiasz się, jak możesz zrzucić sześć kilogramów w jeden miesiąc w bardzo prosty sposób. Chciałbym Ci zarekomendować moją technikę, która polegała na tym, że ograniczyłem kolację. To jest coś, co rzeczywiście wpływa na, na spokojny sen chociażby, tak? Ale do tego dołożyłem jeszcze herbatę. Herbatę pu'er. Jest to chińska herbata, która ma znakomite właściwości wpływające na metabolizm. Mogę powiedzieć, że ta herbata już dwa razy wcześniej zadziałała i dziś, teraz, dzisiaj też ją piję i jestem z niej zadowolony. Tą herbatę jak możesz przyrządzić, żeby była skuteczna? Na kubek herbaty, na kubek yy, wsypujesz jedną płaską łyżeczkę tej herbaty, to jest herbata liściasta. Nie polecam ekspresowej, tylko liściastą. Zalewasz ją raz, nie wrzątkiem, tylko wodą o temperaturze dziewięćdziesięciu sześciu stopni. Tu masz z boku podany opis. I tą herbatę parzysz około cztery pięć minut. Jak już ją wypijesz, to potem możesz wypić, zrobić ją drugą zalewkę i pić dalej i trzecią zalewkę. Herbata nie jest herbatą ziołową, także możesz ją pić spokojnie, bez ograniczeń. To jest jedna rzecz, którą Ci polecam.
<clears throat> Drugą herbatą, którą ja obecnie wdrożyłem, to jest to herbata zioła mnicha, gdzie tutaj mamy też herbatę puer, ale mamy jeszcze inne składniki, takie jak yerba mate, owoc dzikiej róży, ziele mniszka lekarskiego, liść pokrzywy, ziele skrzypu, koszyczek rumianku, winian L-karnityny. Herbata ta jest typową herbatą ziołową i zalecane jest, żebyśmy wypili ją nie więcej niż trzy filiżanki w ciągu dnia. Ja piję jedną rano, drugą po południu i trzecią wieczorem. Herbata jest dobra, że powiem, oczywiście nie, nie słodzę ani tej herbaty, ani tej, po prostu to się nie da, to się nie powinno słodzić, skoro chcemy mieć jakiś efekt. To też sprzyja temu, żeby odchudzać. Tą herbatę kupisz w Tesco czy w innych, że tak powiem, sklepach. Polecam, sprawdzona. I w naszej, to co jeszcze mogę Ci polecić w tej naszej formie odchudzania, to Inkę. Jest to kawa zbożowa, która posiada zwiększoną dawkę błonnika. To też ułatwia, że powiem, pracę jelit, korzystnie wpływa na naszą, że tak powiem, przemianę materii, na dobre tak zwane odżywianie, dobre trawienie. Masz w tej chwili trzy, trzy elementy i do tego pamiętaj o tym, by zrezygnować, bardzo mocno ograniczyć kolację, ograniczyć potrawy smażone, jeść częściej, a mniej. Ja uczciwie przyznam, że jem serniczki raz po raz, jakieś słodkie rzeczy, jakoś tego sobie nie mogę odmówić, ale w tej chwili cztery kilo spokojnie mi zeszło, jeszcze z dwa kilo będę czuł się, że tak powiem, świetnie. Jest to metoda, którą Tobie polecam i naprawdę warto z niej skorzystać, dlatego że odchudzisz się i będziesz czuł się, czuła się dużo lepiej, a to wpłynie na Twoje samopoczucie, na lepszą prezentację, na więcej sukcesów. Polecam, pij herbaty. Naprawdę się opłaca. Pozdrawiam.